Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Czemu narcyz cię wybrał? Narcyz wybrał cię spośród wielu, spośród tłumu. Wybierał rozważnie i starannie. Wybrał cię celowo. Ciągnęło go do ciebie. Przyciągałeś go, ponieważ miałeś określone cechy, miałeś określony charakter, który lubił. Miałeś i masz nadal w sobie coś takiego, czego brakuje narcyzowi. Masz w sobie lojalność. Narcyz wybrał cię, ponieważ wiedział, że jesteś lojalny. Wiedział, że będziesz go wspierać w dobrych i złych chwilach. Wiedział, że będziesz go wspierać w dobrych i złych czasach. Narcyz wiedział, że w niego zainwestujesz. Wiedział, że będziesz starać się podtrzymywać, ratować związek, nawet wtedy, gdy sprawy przybiorą niekorzystny obrót, gdy zacznie się zmieniać, pogarszać. Wiedział, że masz wiele do zaoferowania i oddałbyś wszystko, bez żądania zwrotu, bez oczekiwań. Narcyza to przyciągnęło, ponieważ wiedział, że jeśli jego sytuacja się pogorszy, to w dalszym ciągu będziesz u jego boku, by regulować jego emocje, by mu pomagać, by dać mu pieniądze, by go ulepszać, by go naprawiać. To jest dokładnie to, czego narcyz chce. Na tym mu właśnie zależy. Chce kogoś takiego, kto zawsze będzie dla niego dostępny i to najlepiej bezwarunkowo. Chce kogoś, kto zawsze będzie, niezależnie od tego, co mu zrobi. Narcyz chce kogoś, kto cały czas będzie u jego boku. Niestety to nie jest dla ciebie dobre, ponieważ będąc z narcyzem, będziesz o niego walczyć, podczas gdy robi wszystko, by cię zniszczyć. Tego chce i tego oczekuje. Tego spodziewa się narcyz. Jest to jeden z głównych powodów, dlaczego cię wybrał.
Narcyz wie, że będziesz lojalny, wie, że będziesz wierny, lecz to nie oznacza, że on taki będzie. Nie możesz liczyć na to, że narcyz będzie tylko z tobą. Wierny narcyz to jak uczciwy przestępca. Nie występuje coś takiego. To dwie sprzeczności. Narcyz wystawi cię do wiatru za każdym razem, kiedy tylko będzie miał ku temu okazję. Spowoduje ból, cierpienie, tak by poprawić swoje samopoczucie, tak by ocalić siebie, tak by zyskać przewagę. Narcyz myśli tylko i wyłącznie o sobie i o swoich potrzebach. Będzie cię krytykować, zastraszać, obwiniać i poniżać. Będziesz niczym kozioł ofiarny, którego poświęca, by dostać to, co chce. Narcyz będzie cię okłamywać, zdradzać i nie będzie się z tego powodu czuć źle. Nie będzie odczuwać żalu, skruchy, wyrzutów sumienia. Nie będzie mu przykro. Tak długo, jak otrzymuje to, co chce. Nie będzie go obchodziło to, co dzieje się z tobą. Narcyz wybrał cię z powodu twojej empatii. Przejmowałeś się cudzym cierpieniem, nieszczęściem innych. Chciałeś im pomagać. Chciałeś być pomocny. Nie mogłeś po prostu na to patrzeć i nie reagować. Czułeś powinność, obowiązek, żeby pomagać innym ludziom. Wzruszałeś się, gdy komuś działa się krzywda. Słuchałeś o czyichś problemach, bez obwiniania tych osób, bez oceniania. Poświęcałeś swój czas, swoją energię czy pieniądze. Zrobiłbyś czasami wszystko, żeby komuś pomóc, ponieważ chcesz widzieć ludzi szczęśliwymi, chcesz widzieć ich sukces. Nie myślisz o kimś źle tylko z tego powodu, że akurat przechodzi przez gorsze, trudne chwile. Akceptujesz innych takimi, jakimi są. Postrzegasz ich na równi, niezależnie od tego, na jakim etapie życia są w tej chwili.
Właśnie dlatego narcyz cię wybrał. Narcyz chciał kogoś, komu zależy. Wiedział, że twoja empatia, twoje zobowiązanie, współczucie doprowadzi do tego, że podejmiesz określone działania. Narcyz wiedział, że zrobisz wszystko, by polepszyć jego sytuację. Wiedział też, że może cię wykorzystać, sprawiając, że poczujesz się źle. Wiedział, że chcesz być dobrą osobą, dobrym człowiekiem. Wiedział, że ci zależy i że takie rzeczy mają dla ciebie znaczenie. Liczysz się z tym, jak inni się czują. Wiedział, że nie będziesz chciał oglądać go w trudnej sytuacji. Nawet po tym wszystkim, co ci zrobił. To jest dokładnie to, czego chce narcyz. Chce, żeby ktoś mu współczuł. Chce, żeby komuś było przykro z jego powodu. Chce, żeby ktoś się zlitował i mu pomagał. Chce kogoś, kto poczyni wielkie wysiłki, starania, inwestycje, by mógł poczuć się lepiej. Narcyz chce, żeby inni ulepszali jego życie, by inwestowali w jego życie. Narcyzowi było łatwo to zauważyć, zidentyfikować u ciebie. Było to dla niego łatwe, ponieważ jest to coś, czego nie posiada. Brakuje mu empatii i współczucia. Jest jednak bardzo dobry w tym, żeby to imitować, żeby to udawać, żeby odgrywać określoną rolę. Narcyz naśladuje to, jak ty lub inni ludzie odpowiadają, reagują. Kopiuje zachowania ludzi, którzy są empatyczni. Jeśli kiedykolwiek potrzebujesz wsparcia, to zauważysz, że to, co robi narcyz, jest fałszywe lub po prostu go dla ciebie nie będzie. Narcyz wybrał cię, ponieważ jesteś autentyczny. Jesteś oryginalny i niepowtarzalny. Jesteś prawdziwy, rzeczywisty. Nie oceniasz ludzi, nie formułujesz wniosków czy opinii, ponieważ rozumiesz, że wszyscy mamy jakieś wady, niedoskonałości. Wszyscy jesteśmy niedoskonali. Wszyscy popełniamy jakieś błędy.
Dlatego nie oceniasz twardo ludzi, jeśli sprawy nie toczą się najkorzystniej. Zamiast tego wybierasz odpowiedzialność. Zastanawiasz się nad tym, co mógłbyś zmienić. Jak inaczej mógłbyś się zachować w danej sytuacji, tak by nauczyć się na błędach, tak by móc wyciągnąć odpowiednie konkluzje. Jesteś otwarty, jesteś szczery, można cię zranić. Dlatego jesteś w stanie połączyć się z ludźmi, wytworzyć więź na większym, głębszym poziomie. Narcyz to zauważył, rozpoznał. To zwiększa jego ciekawość, zwiększa jego zainteresowanie. Dzieje się tak, ponieważ narcyz nie jest w stanie zrozumieć, dlaczego jesteś zdolny do tego, by być takim prawdziwym, rzeczywistym, autentycznym i pewnym siebie. Narcyz jest zazdrosny, że potrafisz w taki sposób iść przez życie. Narcyz jest wręcz zszokowany, że ludzie cię lubią za to, kim jesteś. Jest to dla niego szokujące, że ludzie cię kochają i nie musisz niczego udawać, odgrywać, naśladować. Nie musisz udawać kogoś, kim nie jesteś. Możesz być po prostu sobą i przyciągać ludzi do siebie tym, jakim jesteś. Niestety nasza autentyczność jest tym, co sprawia, że robimy krok w tył, jeśli mamy do czynienia z narcyzem. Dzieje się tak, ponieważ zwykle zakładamy, że mamy do czynienia z prawdziwą osobą. Z osobą taką jak my. W związku, w relacji z narcyzem myślisz, zakładasz, że druga osoba jest taka jak ty, że myśli, czuje, funkcjonuje tak jak ty. Niestety tak nie jest. Jest zupełnie odwrotnie. Wierzysz w to, co narcyz ci pokazuje. Wierzysz w to, co mówi. Dzieje się tak, ponieważ jest to dla ciebie trudne do zrozumienia, do zaakceptowania, że ktoś mógłby sfabrykować, wytworzyć swoją fałszywą tożsamość. Jest to coś, czego narcyz używa przeciwko tobie.
Na początku narcyz był twoim odbiciem lustrzanym. Naśladował ciebie, kopiował twoje cechy, zainteresowania, lubił to, co ty. Zachowywał się tak, jakby był po twojej stronie. Zanim zdałeś sobie sprawę z tego, że to wszystko było kłamstwem, to już było za późno. Już zainwestowałeś wiele w narcyza. Już się mocno zaangażowałeś. Już się od niego uzależniłeś na wielu płaszczyznach. Narcyz wiedział, że trudno będzie ci odpuścić, zrezygnować. Wiedział, że trudno będzie ci zaakceptować porażkę i stratę. Narcyz wiedział, że jesteś autentyczną osobą. Wiedział, że masz z nim prawdziwe połączenie, więź, coś, czego narcyz mieć nie może. Narcyz wiedział, że nie jest łatwo normalnemu człowiekowi przerwać taką więź. Narcyz wybrał cię, ponieważ masz określone zdolności. Jesteś w stanie przeciwstawiać się trudnościom. Jesteś w stanie je przezwyciężać. Jesteś w stanie odbijać się od dna. Jesteś twardy, mocny, wytrzymały. Jesteś w stanie zaakceptować odpowiedzialność. Jesteś w stanie mieć do czynienia z konsekwencjami, nie tylko swoimi, nie tylko swoich działań, lecz także zależy ci na innych osobach, na tym, jak na nie wpływasz. Jesteś gotów do tego, by zrobić to, co konieczne. W szczególności, gdy napotykasz na jakieś problemy, na kryzys. Trzymasz wszystko w kupie, radzisz sobie. Bez ciebie wszystko by się rozleciało, rozpadło na kawałki. To właśnie przyciągnęło do ciebie narcyza, który zdaje sobie sprawę z tego, że w jego życiu nie układa się najlepiej, lecz twoja odporność pokazuje mu, że nie odejdziesz, kiedy zrobi się ciężko, trudno. Pokazuje mu, że tak łatwo się nie poddasz, nie wycofasz i nie zrezygnujesz. Narcyz wybrał cię, ponieważ potrafisz wybaczać. Jesteś zdolny wyzbyć się urazy, złości, gniewu czy pretensji.
Jesteś w stanie zrezygnować ze zemsty i odpuścić po tym, jak zostałeś zraniony. Po tym, jak narcyz cię zranił, zdradził, wykorzystał. Jesteś w stanie pozostać sobą. Jesteś w stanie odzyskać siebie i niezależnie ile czasu by ci to nie zajęło, jesteś w stanie znów być pozytywnym i podążać naprzód ze swoim życiem. Jesteś do tego wszystkiego zdolny i nie musisz poszukiwać zemsty. A to jest dokładnie to, czego chce narcyz. Chce, żebyś przeoczył, przymknął oko na jego złe uczynki, na jego złe zachowanie. Narcyz chce, żebyś go zaakceptował, nawet jeśli nie jest mu przykro, że tak postąpił. Narcyz nadal będzie postępować w taki sposób. Nie zmieni się, nie zmieni swojego postępowania. Nadal będzie cię ranić. Narcyz potrzebuje być z kimś, kto jest mu w stanie wybaczyć. Narcyz chce być z kimś, kto będzie mu cały czas wybaczać, kto nie będzie chować urazy. To z kolei może przysporzyć ci wiele problemów. Powinieneś jedynie wybaczyć komuś, kto chce się zmienić, kto zauważa swoje błędy, kto zmienia swoje postępowanie. Narcyz jedynie wykorzysta to, że mu wybaczyłeś. Będzie oczekiwał, że będziesz mu wybaczać wszystko, lecz jeśli to ty popełnisz jakiś błąd, to narcyz ci nie wybaczy. Nie możesz na to liczyć. Narcyz będzie chował urazę, będzie używać tego przeciwko tobie, nawet po latach. Będzie się mścić, będzie używać tego, by usprawiedliwiać swoje zachowanie.
Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.